Siemaneczko widzowie, witam Cię w kolejnym odcinku na oto tym kanale. I dzisiaj zreagujemy na trzy moje najstarsze filmy. I dzisiaj jest nowość, bo pokazuję moich najnowszych subskrybentów. Tutaj macie ich 10. Dziękuję za suba. Wszystkim pozdrawiam Was. I za to Wam bardzo oczywiście dziękuję. Ojeju, wy nie wiecie, jaka to jest radość dla mnie. A subów nadeszło ponad 30 w ostatnich dniach, więc... Nie! Wczoraj spojrzałem, było 173, a teraz 176. Fajnie to się rozwija, dziękuję Wam. Fajnie się rozwija ten kanał. Dziękuję Wam. Za niedługo będziemy jeszcze świętować 200 filmów. Ale dobra, wejdźmy sobie więc jeśli chcesz, w sumie tak, <laughs> być pokazany w następnym odcinku, może to ty będziesz, bo 1770 nawet jak wy to oglądacie może być, to nie wiem, to nie wiem. Oczywiście będę się starał nie pokazywać wszystkich tych samych. A teraz obejrzymy sobie mój pierwszy odcinek, mój pierwszy film, który nabił chyba wczoraj 2000 wyświetleń. Ja sam nie mam suba? Ty sam siebie nie zasubskrybowałem normalnie. Dobra, więc lecimy. Uwaga, uwaga. Kurde, ciulato to słychać, poczekaj.
Siemanko widzowie, witam Cię w pierwszym moim filmie na tym kanale, to jest nowy kanał
<laughs> Tak, miałem tą maskę. Miałem tą maskę.
Molokita. Mam nadzieję, że się filmy będą bardzo podobać i się będę starał tak jak tylko mogę, no w opisie też tak napiszę, że po prostu staram się jak mogę dla tych filmów, mam nadzieję i zostawcie subskrypcję.
Tak mnie tragicznie było przez tą maskę słychać. No teraz wiadomo, trochę lepiej, ale wiadomo, to nie jest jak kurde jakichś magicznych youtuberów, bo teraz to... Ale jak mnie było słychać, posłuchajcie to.
Bo
Bo! Bo! Tak!
trzy odcinki może będą wleciały w jeden dzień. Będą niektóre czasami testy, piosenki, no i normalne odcinki, no i różne takie inne.
Słowem jakie?
I za niedługo też pokażę twarz.
A, innej maski nie znalazłem i będzie może trochę tak głośno, tak nie najlepiej słychać, ale będzie się, mam nadzieję, że się będzie podobać, bo tak, no ja to z laptopa nagrywam i to bliżej tak będzie, ale ja już kończę i
Kończę i... O ludzie. Ale kurde, co to jest? Ludzie, co to było? A wiecie, co jest najlepsze? Że twarz pokazałem w czwartym filmie. O, czemu mam nazwę Molokita na YouTube? I sobie jeszcze coś tam sprawdzimy. Chwila, to jest ta? Tak, tak.
siemano widzu. W dzisiejszym odcinku wam powiem, czemu nazywa się mój kanał Molokita. Ja sobie wchodzę na tablety, na telefony. I czemu się nazywa Molokita?
Jakie ja w ogóle krótkie filmy robiłem. 50 sekund, a pierwszy już niecałą minutę. To shortsy bym se robił, kurwa to.
Ciekawe. Nazywa się to dlatego,
Ale patrzcie tak, kiedyś to były moje pierwsze filmy, a teraz o nich nagrywam. A i Szymon, 3 miesiące temu dosłownie. Właśnie sobie przypominam, jak miałem pierwsze 5 subów. I nagle to zaczęło tak, wiesz, rosnąć, rosnąć to zaczęło. Później 20 subów. I później nagle 37 było. I ja się z tych 17 subów tak ucieszyłem nowych. I później tak, wiecie, to zaczęło lecieć, lecieć. I teraz mam na dwóch kanałach powyżej 1000. Co tu się stało? A teraz, kurde, zacząłem się tak, wiecie, trochę bardziej stawać się popularny. Kurde, jedna piosenka prawie 6K wyświetleń zrobiła. Te filmy, kurde, nie ma żadnego... No, może tam jest 50, ale poza tymi nie ma żadnego poniżej 100 wyświetleń. Co tu się stało? Co ja osiągnąłem właśnie? A jak ja wbiję 100 tysięcy, to ja też o tym będę pierdzielić, zgaduję. Ale jej, dziękuję wam, co to się stało? Jak to nagrałem, miałem z 10 subów, o 1550 wyświetleń.
A teraz mam 1767 nawet może. Mówiłem 1766. Jak to nagrywa. Dobra. Ale kurde, co tu się stało?
Mam
O kurde, sorry. Kamera mi.
pieska i kota. Piesek to jest Molly, a kot to jest Kicio. I dlatego tak nazwałem kanał, bo będzie się kojarzył z moimi zwierzątkami. Zostawcie subskrypcję i polubienia. I tak jak mówiłem, różne testy, piosenki będą i oczywiście filmy. I mam nadzieję, że się będą filmy podobać. I ja kończę i na razie widzów.
Chociaż teraz się <laughs> pożegnałem, ale ludzie, co to było?
Sorry za ten sam beat.
O kurde, dziękuję ci Boże, się włączyło.
Bardzo
Ale ostro. Najlepsze jest to, że hejty zrobiło 2038 wyświetleń z traileru, a hejty wyszły na Szymix, bo już na nim nagrywałem i teraz na tym nagrywam. A teraz się skapłem, że mogę sobie nawet teraz sobie włączyć i na Szymixie nagrywać. Ale puszczaj mu. Ale kurde, co what. Ale dziękuję ci Boże, no kurde. Ale hejty. Nie dokończyłem tej piosenki w ogóle. A ile ja to dni po założeniu kanału zle? A ty kumacie, że ja te hejty wypuściłem dosłownie z godzinę po tym samym filmie? No 4 grudnia mi pokazuje. I to ile ja tych filmów wrzuciłem? Tutaj jestem. Tutaj jestem. A, to była przerwa, bo na... Dobra. Będziemy jeszcze raz sobie najstarsze, ale co to było? Ludzie, 5 subów, a kurde 3 miesiące później 1800 prawie, no wow. O kurde. Zostaw suba i łapeczkę oczywiście, bo możesz ty być pokazany w kolejnym odcinku i oczywiście będę się starał nie pokazywać non stop tych samych. <clears throat> Tylko co tu sobie włączyć, prawda? O, czemu nie ma filmów na kanale Szymix? To się obejrz film, to się dowiesz. Tururu, tururu, tururu. Ej, paco! Molokita, tutaj jestem trailer, 1700 wyświetleń. Molokita, tutaj jestem cała piosenka, 800 wyświetleń. Dwa razy więcej. Dobra.
Ale w końcu tak ciula to nie mówiło się. I to jest film, pierwszy film z twarzą na tym kanale był. A teraz nagrywam każdy film piosenki.
Siemano widzowie, taki kanał o nazwie Szymix, taki kanał Szymix
Tam miałem subów? To było 2 miesiące temu.
o nazwie Szymix, taki kanał Szymix,
Kur!
Szymix, taki kanał Szymix.
650. Tam było subów? Czy mi się coś popieprzyło? Że tak.
Jeśli kojarzycie taki kanał o nazwie Szymix, taki kanał Szymix,
Jak tam było z 623 suby! Co jest? Przecież ja tam konto zrobiłem 4 grudnia! A to jest 19 grudnia, jak to nagrywa. Nowa piosenka Szymix tutaj. Jestem 19 grudnia o 13. A nagrałem na molokita, nie, to jest, kurde, nie. Dobra, lecimy dalej oglądać, bo 7 sekund z 2,5 minuty ja już jestem w niezłym szoku.
to jest film z twarzą, bo to jest jakby, że czasami mam takie coś, że mogę przesyłać filmy, że nie mogę przesyłać filmy na Szymix.
I właśnie to. Mogę. W każdej chwili. I ja to może jakiś film w końcu nagram, bo tam kurde od miesiąca żadnych filmów, to tak trochę ciulato.
I po prostu mi mogę na Molokita. I jak ktoś lubi ten kanał Molokita,
Wow, oglądasz to na tym samym kanale, reagujesz na to. Ale ojej, nie. Puścimy sobie jeszcze święto na taki dobry koniec. Kawałek.
znaczy Szymix, to ja nagrywam na kanał Molokita teraz. I jeśli się zmieni na Szymix, to będę tam już nagrywał, więc jak tutaj jest jakiś widz od Szymix albo wejdzie na ten kanał i to zobaczy, to tylko informuję, że to jest
Teraz jest profilowa. Nic nie skumałem. Aż kamery nie podniosło.
To jest
Że to jest kanał taki, że jak nie mogę nagrywać na koncie Szymix, to nagrywam na tym, na Molokita.
Dobra, już pierwsza
Więc jak ktoś nie widział, ja dam wam opisów od ostatniej piosenki czy filmu i dam wam znaka. O ile będę mógł w ogóle. Bo to wątpię. Przecież bym mógł wrzucić na tamten kanał film. Zostaw suba i polubienie, bo lecimy tutaj po 100 subów, a tam po 700. I kończymy. A twarz jest, bo to z konta Szymix. Nara widzów, sorry widz, sorry po prostu, ale to nie moja wina.
Dobra, bo to będę pierdzielić 40 sekund. Ale teraz trzeba sobie przypomnieć. Teraz trzeba sobie zobaczyć. 1010 subów. Zimno 5000 co? 105. Ale kurde, jaką ja miałem tam minę, o kurde. Szymix, popularne, zimno i święta. Musimy to puścić, musimy to puścić. Nie, nie możemy, że nie. To trzeba puścić, to trzeba. Udławię się na śmierć. 12 grudnia to nagrałem. 3000. O kurde, jaki cringe musieliście czuć. Ja pierdzielę, dobra, nie. Zobaczcie na tą twarz. Nie, to jest... Tu.
Święta,
Co to jest? Tu, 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 tu. Święta, święta i już po święta. Co to jest?
święta i już po świętach. 24 grudnia będzie
Jak oceniacie mój outfit na tą piosenkę, bo ja 100 na 10.
Wigilia. Ta choinka ubrana, te bombki tu są. Ustraja ta choinka cały dom. I te choinki małe.
Ale przejście.
Ależ przypał trochę, ale... No działa, działa kamera, dobra, nie, bo czasu mi.
I te wszystkie ozdoby. To wszystko ozdoby.
Dobra, to już koniec tego odcinka, niestety koniec. Za łapeczkę w górę i subskrypcję, bo możesz ty być pokazany w następnym odcinku. I oczywiście, ale kurde, to jest taka sobie właśnie wyobraziłem, a 3 miesiące temu, kurde, miałem nieco, prosiłem o 100 subów, a teraz proszę o 100K, nie, kurde. Mam nadzieję, że się podobało. A jak tak, to zostaw łapkę w górę. Nie, po co ja ten tyle mówię? Zostaw łapeczkę w górę i do widzenia, smacznego, bo chyba o 14 jecie obiadki, tak przed. Po 13 chyba jecie. Na razie, miłego dnia! Ja nie mam takiego miłego, bo muszę do szkoły iść. Ale fajne dziś lekcje tam. Na razie!